Na rynku hurtowym w Broniszach mamy stabilną sytuację, jeśli chodzi o warzywa gruntowe. Ceny warzyw korzeniowych nie uległy w ciągu ostatnich dni większym wahaniom. osiemdziesiąt groszy marchew, pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć groszy ziemniaki, kapusta biała za sztukę to jest około dwóch złotych, pięćdziesiąt groszy za kilogram. Cebula, mimo jakichś tam niepokoi wcześniejszych, na razie nie, ani nie drożeje, ani nie tanieje, to jest około złotówki za kilogram. Tańsza jest pietruszka, już jej sporo została zebranych, kosztuje około trzech złotych za kilogram. I pory dwa, dwa pięćdziesiąt. Także tutaj akurat sytuacja jest stabilna. Rynek warzyw spod osłon. Na razie jeszcze papryki są, jest ich dużo, stabilna cena cztery do pięciu złotych za kilogram, ale już brakuje cukinii, takiej no, wysokiej jakości i przez to obserwujemy już pierwszy import z Hiszpanii. Cena zbliżona do Polski, czyli około trzy i pół do czterech złotych za kilogram. I też już pojawiły się hiszpańskie bakłażany, pięć sześć złotych za kilogram. No poza tym już wcześniej była cebula, tak, holenderska około złotówki. No i oczywiście pojawił się też czosnek importowany z Hiszpanii, około dziesięć do jedenastu złotych za kilogram. Tam sprzedawane są na kilogramy. Jeśli chodzi o warzywa spod osłon, no, brakuje już ogórków szklarniowych, tak, i cena poszybowała do sześciu, nawet siedmiu złotych za kilogram. No to wiadomo, skończy się po prostu sezon, zostało już niewielu producentów, którzy zakładali uprawy na zimę. No i to też pierwsze zjawisko, że pojawił się import w tym roku bardzo wcześnie, hiszpański, ogórek foliowany, tak zwany wąż foliowany, cztery cztery pięćdziesiąt za kilogram. To też jest taki jakby tutaj rzadko spotykane zjawisko, żeby o tej porze roku już się pojawił import. Pomidory w miarę stabilne, te cztery do sześciu złotych za kilogram. Także akurat w pomidorach jeszcze jest stabilna sytuacja. A i brakuje już, już brakuje ogórków w typie gruntowym. E, takich, e, które były stricte z gruntu, już prawie że nie ma, a też szklarniowe, tam tunelowe e, podrożały i też kosztują około sześciu siedmiu złotych. Dwa tygodnie temu czy trzy tygodnie temu była pierwsza próba e, ściągnięcia ziemniaków belgijskich, ale jakby temat na razie e, się uspokoił. To, co było sprowadzone z, tam po prostu z rynku, już wyjechało, a na razie dalszych prób importu jeszcze jest nie, nie ta pora. Kupcy, którzy chcą mieć pewny towar, muszą mieć swojego pewnego producenta, tak? Tutaj rzecz polega na zaufaniu. No, jakością w tym roku będzie na pewno kiepsko, bo był mokry rok, tak? I na pewno jest dużo różnych patogenów na ziemniakach do, trafiło do chłopów. Chociaż z tą wilgotnością, nadmiarem wilgoci to bywa różnie, w zależności od rejonu kraju, tak? Także tutaj no, w zależności skąd będą Ziemniaki na pewno będzie różniła się jakość.
Ziemniaczki zanosiło się i że będzie słabo, nie? Bo zalało, zalało i gniją towar. Co z tego, proszę panią? Molochy, sklepy i za, wprowadzają to z zagranicy ziemniaki, a nasze się gotujemy, do, dołują nas, nie? Cena, tam koszt, w sklepie kosztuje ziemniak trzy złote kilogram, a tu przeliczyć woreczek kosztuje y, y, pięćdziesiąt groszy. Kilogram ziemniaka. Na dzień dzisiejszy to tak jak, jak tak jest. Nie wiemy, za co wyjdziemy w pole.
Handel jak co, jak co dzień. No, są lepsze, są gorsze, prawda, momenty. Teraz jest już koniec sezonu, każdy już wyciąga co może, bo idą przymrozki i trzeba uciekać z towarem i, i sprzedawać. No, fasolki mam, papryki, yy, papryki od dwóch do czterech, fasolka osiem, dziewięć, dziesięć złotych, wszystko zależy od jakości, od ilości. A tak poza tym, no to cóż, no, nic tu nie wymyślimy. Popyt, podaż regulują rynek i koniec.
Dzisiaj handel jest kiepski na Broniszach, no ale jutro będzie nowy dzień. Miejmy nadzieję. <laughs> Handluję teraz akurat, nie wiem, ziemniaki, cebulę, warzywa. Nieraz jest tak, że muszę stać długo, a nieraz uda się szybko sprzedać.